Halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Forever, zapraszam was na kolejny materiał na moim kanale. Tym razem ranga, która naprawdę jest rzadkością teraz, bynajmniej w tych y, czasach y, moich demek, które wysyłacie mi. A wysyłacie mi demka, uwierzcie mi, że z wszystkimi rangami, ale nie z silverem jeden. Także to będzie meczyk istnie zaisty. Jeśli materiał wam się spodoba, to prosimy, żeby, żebyście zostawili łapę w górę, suba, komentarz. A teraz zapraszam was na tenże materiał. Mamy tutaj gracza Reven Nice. Silver jeden. Sprawdzę, czy się nagrywa. Nagrywa się, także jest gitara. Mamy fajną kostkę tutaj, jakiś busik na overpassie. Jezu, na, na overpassie. <laughs> Na overpassie może ta. Na midzie. Czemu? Na, na, naprawdę jest dzi-, dziw-, dziwne to, co ja tutaj, to, co ja tutaj yy, oglądam. Watch autokorekty nie. Dobra, okej. I odpalimy sobie jeszcze X-raya, bo coś tutaj wcześniej namieszałem sobie. Podniesiony U S P. No, jak na Silvera jeden, no te full auto z U S P K. No powiedzmy, może być. Runda druga. Hajsu za bardzo nie ma. <laughs> Tutaj widzę, że Lul. Lulek kupił M cztery jeden S bez Kevlara. Reven Nice zastanawia się nad swoim jestestwem w tej rundzie, jaki jest jego cel. Znowu jest buścik. To jest takie... Taki full, nie full, force, kurde, pół eko, cholera wie jak to nazwać. Coś tam kupili, coś tam nie kupili, M P dziewięć kupiona, tysiąc dziewięćset, no niby... Niby okej, że tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt zostawił sobie, no zagrał do dwóch, zagrał do dwóch. Usłyszał, że tak się gra, że w drugiej rundzie zamiast forsa, no to grajmy do dwóch. Natomiast Lul pomyślał, że kupmy, kupmy do dwóch. Ale chyba trochę kupił za, za dużo, ale kurde, okaz-, okazało się, że warto. Tylko na chwilę zobaczę, a Lul, no to tutaj rampę sobie zwiedzał. Tak żeby było zabawnie. Także brak Kevlara mu w tej rundzie nie przeszkodził. Kupiony teraz Kevlar z hełmem nasz sam na szczęście. Koloso i e, nie wiem, Ruski, czy ktoś tam bez, bez Kewa. A bo oni awczą, jedynka z dwójką, widzę na radarze teraz. Są A F K. I zobaczymy, jak to, jak to dalej się tutaj sytuacja rozwinie. Gramy tutaj na skiecie. Nie, nie słychać żadnych kroków.
Znaczy poszło, chyba zobaczyli pakę na, na tym, na midzie gdzieś. Chyba że paka jest, nie wiem, na radarze gdzie jest ta paka. A nie wziął ją z mida chyba typu teraz. Tak. Ło. Ale widzi, Revenice nie wie. O kurde, chciałem powiedzieć, że powinien ogarnąć, że tutaj paka wcześniej była, a gościa z paką nie ma. Więc skoro załatwi typa bez paki, no to można się domyśleć, że ten typ z paką gdzieś powinien jeszcze tutaj być. No ale runda na poczet drużyny C T, także nie ma co narzekać. Od razu sobie skikniemy do rundy następnej, gdzie terroryści też chyba, mam nadzieję, że wszyscy kupią. Jak na razie trzy na pięć. No jest czwarty kupiony, no i jest też tek. Tylko nie wiem, bo mnie to trochę, kurde, drażni. Nie wiem jak, jak was. Tutaj nie ma, no w sumie kupił sobie kałacha, ale po co, nie ma kewa. Tak samo jak ten wcześniej kupił sobie M K bez, bez Kevlara. Tutaj po co? No jeśli oni będą chcieli grać eko w kolejnej rundzie, jeśli przegrają, no to ten powie, kurde, przecież ja grałem eko. Dobra, pierdzielę, gram Forsa. No to pamiętajcie, że to są matchmakingi. To jest poziom silver jeden, może jakieś silvery dwa, trzy tam są. Wiecie, że tam poziom intensywności, poziom nerwów jest bardzo wysoki. Jeśli jakiś silver wyłamie się z szeregu, to tam kurde, co, co, się nie, co się nie dzieje? Jakieś wyzwiska, jakieś śmiechy, jakieś brechty, nie brechty. Uj, oj, oj. Z kałacha dostał Snalzi z P P Bizona. No i tutaj mamy sytuację na dwa na dwa. No śmiesznie to wygląda. Gościu, no bili cię z tamtej strony, po co ty się odwracasz tam? Tyłem nie zejdzie? Mamy rundę numer pięć. Drużyna C T na fullu. Snajzi dalej z Bizonem. Bizon to taka trochę trollerska broń, tak samo jak Negev. Mhm. O kurde. Tak się załatwia sprawy na Silverach jeden, moi drodzy. Czy tak na wszystkich Silverach jeden jest? O, spalony jest. To, no tam kiedyś dało się wskoczyć. Była taka, takie małe wyzębienie i dało się tam zboostować. Dziwne miejsca są tak naprawdę <laughs> patrzone. Tam, gdzie w ogóle ludzi nie ma. Każdy siebie słyszy nawzajem z jednej i z drugiej drużyny.
A czemu patrzone są pozycje, które no, nie powinny być? Nie wiem, wy mi powiedzcie. Możliwe, że wśród was, jeśli jest tam silver wśród was, akurat ty, czy twój kolega obok, to wytłumaczcie mi to. Bo możliwe, że ja po prostu nie mogę tego pojąć. Nie jestem w stanie... O, poszła kosa. Czy terror będą się teraz bić, czy tam o, jakieś awki były? Ja to zawsze boję się oglądać powa Silvera z A W P. Bo jak spudłuje, to już po nim. Nie będzie wiedział, jak cofnąć, czy zmienić na kosę, czy uciekać z A W P w ręku. Czy co robić. O, tutaj założył się syndrom Pongowskiego, ale nie wiem, czy on tam ch- chciał spalić kolegę, który właśnie raszuje tego Saiziego. Och, myślałem, że strzeli. Patrzcie, cofnął. Full control. I full auto z Digla. No i chyba tutaj syndrom brak dźwięku. I runda ostatnia po stronie C T. Dlaczego ostatnia? Bo to jest krótki meczyk. Takie krótkie meczyki też możecie mi wysłać. Właśnie jeśli chcielibyście wystąpić w kolejnym materiału, w kolejnym materiału na kanału, to info macie w opisie pod tym materiałem. Jakie demka, jakieś takie nietypowe, nietypowe akcje, może jakieś meczyki z, przeciwko e, cheaterom. Nie, może graliście na Izaka, na Pago albo na, na kogoś tam. Może meczyk na jakiegoś prosa z Faceita. Od Silvera do dziesiątego levela Faceit bierę. Także wszystko macie w opisie. Jak im ciekawiej opiszecie maila, a czyli sam meczyk, w którym gracie, no tym większa szansa, że to demko akurat sobie pobiorę, no i wystąpimy tutaj w materiale, bo to nie jest tak, że ja oglądam całe demko z góry. O kurde, ale full auto. Dawaj, dawaj, jest drugi frag. Ja nie oglądam tych demek całych i mówię, o, wybieram sobie, co tam się dzieje, nie? Tylko po prostu wy mnie zachęcacie mailami, jakimś opisem, ty forever. Mam, mam no na przykład tutaj był, mam, mam Silvera jeden, a tak patrzę, mówię, kurde, żadnych demek Silvera jeden nie miałem, więc mówię, o, sobie wezmę. Jeden tam kiedyś wysłał mi demko Faceita, bo, bo akurat trafił na Neymara, więc mówię, kurde, no nie, niecodzienna sytuacja, więc mówię, o dobra, biorę. Także coś takiego, co sami też chcielibyście... O, inaczej. Wysyłajcie mi takie demka, takie mecze, które na przykład sami chcielibyście obejrzeć. Na przykład jak to jest zwykły mecz, gdzie robicie na przykład, nie wiem, dwadzieścia fragów na goldach czy coś, albo piszecie mi, że nie możecie z golda wyjść, gdzie co drugi mail to mam, że słuchaj forever, mam golda trzy, jak grać lepiej, bo z tego golda wyjść się nie da. To takich maili mam mnóstwo, od cholery. No i też już nie będę robił nie wiadomo jaki ilu tych demek, że o, ranga, z której nie da się wyjść, albo o, gold to jest niemożliwa ranga, albo coś tam jeszcze z goldem. No, goldów to mam od groma już na tym kanale. Jakaś ustawka na midzie, zobaczcie. O kurde, trochę nie, trochę zły kąt Jonda przyjął.
Słyszy. Słyszy też jednego na C T. Oj, tutaj zrobię miejsce koledze. Zbejtował, bo chciał chyba kałacha. I wypestkował. Potem przeciągnął jakieś fu-, krótkie full auto. Spoko, jest frag. Jak na razie trzynaście fragów na koncie. Otwiera. To nie wiem, czy to jest też kwestia chyba czułości myszki czasami. W ogóle ile ten e, Reven Nice ma godzin? Zaraz wam powiem, bo tego nie widzicie. Godzin nie ma, ale to jest jakieś e, nowe konto, poziom trzeci. O, wasze wspólne grupy Forever Young, bardzo ładnie. Dołączajcie do mojej grupy Steam. Link też macie w opisie. Także zapraszam, tam też wrzucam info właśnie o jakichś ewentualnych live'ach na Twitchu, gdzie Twitch też macie w opisie, wszystko tam macie w opisie. Postuję filmiki właśnie na YouTubie, żebyście też, jak wam się na YouTubie nie wyświetla powiadomienie, nie widzicie, no to na grupie Steam też walę, wrzucam tam linki, żebyście mogli czasem sobie tam zerknąć i obejrzeć. Możliwe, że jakieś powiadomienie z grupy wy-, wyskoczy i też na filmik traficie. Mm. Spalił na blisko, no. Takiego palaka, szczerze mówiąc, jeszcze nie widziałem. Fajnie sobie to ogarnął, żeby odbić to od tego, od tej belki, żeby wpadło tutaj. Ja to zazwyczaj, jak rasz-, jak raszujemy, znaczy zazwyczaj, no też często gramy to, odbijamy nade'em po prostu z tej strony i on gdzieś wybucha tutaj, powiedzmy jak na taki właśnie pik, jak, jak tą pozycję miał ten, ten cetek z tamtej strony. Tutaj chyba troszkę demo laguje, bo widziałem, że mo-, modele po prostu skaczą, jakby jutra miało nie być. O, dobra, kurde, zauważył. Jak to był headshot, ja nie mam pojęcia. On strzelał po nogach mu, nie? Czy tam ten cetek jeszcze głowę schylił, że miał głowę na kolanie? Panie sobie miejscówki sprawdza. Celownik mniej więcej tam, gdzie powinien być przy tym sprawdzaniu. Myślę, że kwestia po prostu lepsz-, lepszego tam wyćwiczenia sobie strzelania i z tego silvera spokojnie w goldzie się znajdzie. Także kurde, szyb-, szybkie, szybkie demko. Fajnie to wszystko wyszło. Nauczyliśmy się fajnego zapalaka na mida. Także jeśli chcecie więcej takich filmików, to oczywiście łapeczka w górę, subskrypcja na kanale, żebyście nie przegapili, jeśli wam się miło spędza czas na tym kanale. I komentarz odnośnie tego demka, jakbyście, co byście jemu doradzili z waszej, z waszej strony. Wytłumaczcie mi niektóre akcje silverów jako silverzy, bo nie wiem, co tak naprawdę niektórzy tutaj e, robili, ciężko powiedzieć. Trzeba byłoby po prostu usiąść obok takiego silvera i patrzeć i słuchać i pytać się go, jaki on ma plan na daną rundę, czemu zrobił to, a nie, a nie coś innego.
I przypominam o wysłaniu maili. Także z mojej strony to tyle. Trzymajcie się i do następnego razu. Pa, pa!